Cześć, dzisiaj Ci pokażę, jak zamówić Yeezy 350 V2 za 200 zł. Tak one wyglądają. Jak widzisz, naprawdę są super. Mają boosta fajnego, to jest mega wygodne. To jest taka pianka jakby, taki, wygląda trochę jak styropian, ale jest zajebiście wygodne, chyba jeden z wygodniejszych butów. Zobacz, pod Insta, pod YouTube masz linka, jak sobie w niego wejdziemy. Trzeba się zarejestrować z pomarańczowego linku, to jest ważne. Bez tego po prostu nie złożymy żadnego zamówienia. Wchodzimy sobie później w buty, wybieramy Yeezy 350 V2 LW, wchodzimy sobie. Jeśli nie widzisz tej strony, co tutaj mam na telefonie, jak jesteś, to zjedź po prostu na sam dół, tu będziesz miał Jump to PC Details, taki przycisk. I jak sobie klikniesz to Jump to PC Details, to wyświetli Ci się dokładnie ta strona komputerowa. No i co, wybieramy sobie po prostu rozmiar, kolorystykę, takie coś przykładowo. Zaznaczamy jeszcze LW. Co, klikamy Agree, klikamy sobie Buy Now. Płacimy sobie blikiem, PayU, czym chcemy, jest dużo form płatności. Tutaj są jakieś poprzednie zamówienia ludzi, jak widzicie, ktoś sobie takie zamówił. Ogólnie zamówienie możecie sobie śledzić w zakładce Order. Jeśli będzie już gotowe do wysyłki, to przeniesie się tutaj do warehouse'u. Jak widzicie, tutaj będzie. I po prostu zaznaczacie sobie rzecz, którą chcecie wysłać, lub kilka rzeczy. Zaznaczamy sobie submit po prostu. Tam wybieramy najtańszą opcję dostawy, wpisujemy nasz adres. No i oczywiście wybieramy kod promocyjny na samym dole, obok przycisku do zapłaty. No i to w sumie tyle. Czekacie sobie, nie wiem, 10-15 dni. Przyjdzie Wam paczuszka, możecie się cieszyć naprawdę butami. Ja naprawdę dużo zamawiam butów z tej strony, jak widzisz, przykładowo różne Air Maxy, Jordany różne, te akurat za stówę kupiłem, naprawdę są fajne. Jakieś Air Force'y na przykład, Jordany jedynki lowy, Jordany jedynki midy, high, naprawdę dużo jest tych butów. Te wszystkie linki, z których kupowałem kiedyś i mogę potwierdzić, że są zajebistej jakości, będą tutaj. No i to tak naprawdę w sumie tyle. Masz jakieś pytania, napisz na Insta, na YouTubie. Dzięki, cześć.